Można było do niego podejść. Kiedy uderzył o ziemię, wszystkie domy w okolicy się zawaliły. Ludzie przychodzą tu co drugi, co trzeci dzień, aby go zobaczyć. Większość z nich to zainteresowani nim naukowcy i uczniowie. Eksperci oszacowali, że głaz waży około 7 ton. Nieco ponad tydzień temu w Rosji spadający meteor eksplodował nad Uralem. Około 1500 osób zostało rannych. Rosyjska Akademia Nauk poinformowała, że meteor, którego wagę oszacowano na około 10 ton, wszedł w atmosferę Ziemi z prędkością co najmniej 54 tysięcy km na godzinę i rozpadł się na kawałki na wysokości od około 30 do 50 km nad ziemią. Na skutek zdumiewającego zjawiska w ponad 4000 budynków w regionie, głównie w stolicy obwodu Czelabińsku, z okien wypadły szyby. Naukowcy jeszcze nie określili, czy bośniacki głaz rzeczywiście jest meteorytem.
O, pani doktor.
Lekarze znów na dyżurze.
Lubię walczyć o przegrane sprawy.
Metoda małych kroczków może nie wystarczyć.
To co, mam się przebrać za ułana i ją porwać?
W nowym sezonie wiele zaryzykują dla pacjentów i miłości.
Stan Leona na tyle się ustabilizował, że możemy zacząć przygotowania do operacji.
Lekarze. Nowy sezon. Od poniedziałku 25 lutego w TVN.
W Warszawie rozrywek nie brakuje. Modne kluby, kina czy teatry zawsze przyciągały ludzi spragnionych kontaktu z kulturą. Jednak by w pełni korzystać z atrakcji stolicy, zazwyczaj należy nieco głębiej sięgnąć do portfela.
Wejście do modnego klubu to koszt około 20 zł, choć może się zdarzyć, że wejściówka będzie droższa ze względu na okolicznościową imprezę. Jeżeli zamierzamy iść na koncert bądź do teatru, to musimy liczyć się z wyższymi kosztami. Bilet na koncert zagranicznego artysty to koszt oscylujący wokół 150 zł, zaś za bilet na koncert polskiego zespołu zapłacimy już nawet poniżej 50 zł. Podobnie jest z cenami biletów na przedstawienia teatralne, gdzie ceny są zróżnicowane, choć generalnie wahają się od 50 do 120 zł.
Od czasu do czasu jak najbardziej do klubu można się wybrać, zapłacić za wejście, w klubie też się napić. Dlatego od czasu do czasu jak najbardziej, ale jakbym musiał to robić, nie wiem, 2 razy w tygodniu, no to niestety już kieszeń moja raczej by tego nie wytrzymała.
Zależy, jakie kluby, do niektórych jest bezpłatne wejście, no a na niektóre wiadomo, trzeba wydać około 20 zł plus jeszcze alkohole. Niektóre bezpłatne są tak samo fajne jak te z płatnym wejściem, więc...
Żeby tam nie było jakiegoś takiego dresiarstwa.
Tak, ludzie i myślę miejsce fajne, fajna atmosfera.
Ludzie, miejsce, żeby było jak wrócić do domu szybko.
Miejsc jest dosyć sporo, ale jest raczej drogo, tak? Jeżeli chodzi o jakieś imprezy w klubach, no to raczej jest to droga zabawa, tak?
W czasach kryzysu gospodarczego jak nigdy zwracamy uwagę na to, ile wydajemy. Młodzi ludzie coraz częściej wybierają tak zwane imprezy kulturalne za zero, czyli takie, za które nie muszą płacić. I mogą na tym nieźle zaoszczędzić. Choć oczywiście ma to zarówno swoje dobre, jak i złe strony.
Mamy filmotekę, więc jest dużo pokazów filmowych, archiwalnych, ale nie tylko, także współczesnych, jeśli one odnoszą się jakoś do XX wieku i są to zarówno dokumenty, jak i filmy fabularne. Absolutnie wszystkie, bez względu na formę, czy to właśnie jest gra miejska, czy to są warsztaty edukacyjne, czy to są wykłady, czy chodzi o wstęp na wystawy. Wszędzie jest wstęp wolny, tak mamy zapisane w statucie naszej instytucji.
Teoretycznie dla artysty może nie być różnicy, no bo powiedzmy to są jakieś ustalenia między organizatorem a jakby wykonawcą, no bo wiadomo, że wykonawca to jest jeden tylko z elementów, jest jeszcze nagłośnienie, jest jeszcze jakaś obsługa, która jest na imprezie i to wszystko zależy od ustaleń nimi, czy na przykład to jest jakiś na przykład występ charytatywny, tak, bo może w jakiś sposób być, czy jednak nie, no bo w jakiejś części to jest też praca, więc wiadomo, że w dzisiejszych czasach raczej nikt pracy nie chce za darmo robić, więc dla ludzi to może nie być różnicy, natomiast dla DJ-a może być, no ale to są już jakieś wewnętrzne ustalenia.
Jeśli Ktoś, kto w ciągu miesiąca dwukrotnie bywa w teatrze, koszt około 160 zł. Tyle samo razy odwiedza kina, kolejne 50 zł. I do tego znajduje czas na 3 koncerty zagranicznego wykonawcy.